Ile miałeś lat, jak zacząłeś tańczyć?
Dziesięć.
W czym Ola Kot jest od ciebie lepsza?
W gadaniu.
Które słodycze lubisz najbardziej, bo wiemy, że lubisz?
Ojejku, najbardziej lubię takie miękkie ciasteczka Milki.
A lubisz baraninę?
No jak to? Tylko z baraniną.
Czy jak ktoś jest dobry na parkiecie, to będzie też dobry w łóżku?
Jest takie prawdopodobieństwo.
Całowanie czy przytulanie?
To zależy od nastroju, ale może dzisiaj całowanie.
Najmocniejsza strona Oli w tańcu to?
Uśmiech.
Blondynki czy brunetki?
Ciężko się zdecydować.
Który taniec jest twoim zdaniem najtrudniejszy?
Foxtrot.
Starsze czy młodsze?
Chyba młodsze.
Miałeś kiedyś erekcję w trakcie tańca?
No nie raz, powiem szczerze.
Która partnerka dotychczas była najlepsza w tańcu z gwiazdami i dlaczego Ola?
Mm, Ola z natury jest najlepsza po prostu.
Myślisz, że każdy może tańczyć?
Tak, myślę, że każdy może tańczyć. Zachęcam.
Sikasz na siedząco?
Czasami.
Pies czy kot?
Pies. Ach, no kot, przecież wiadomo.
Jest jakiś taniec, którego nie lubisz?
Nie lubię chyba tak, y, najmniej lubię jive'a. Jakoś mnie to nie kręci. Za mało emo- emocji.
A w którym tańcu czujesz się najlepszy?
Bardzo lubię y, jazz. Tańczyć, taniec współczesny. To jest coś, co najbliższe jest mojemu sercu.
W czyim teledysku chciałbyś zatańczyć?
Beyoncé, Ricky Martin, nie wiem, no.
Krzyczysz na treningach na Ole?
Yy, krzyk to jest, mój krzyk to jest e, taki spowodowany tym, że chcę dodać energii, żeby ten trening miał taką, taką siłę, ale nie, nie krzyczę stricte na Olę, tylko że po prostu mam donośny głos i jak liczę, to jest tak mocno, mocno e, chcę dać energię po prostu.
Najlepsza piosenka do tańca to?
Lambada?
Umiesz zrobić szpagat?
Umiem.
Dirty Dancing czy Step Up?
Dirty Dancing.
Gdzie byłeś w tym roku na wakacjach?
Nigdzie.
Jaka najśmieszniejsza sytuacja spotkała cię w tańcu?
Najśmieszniejsza, teraz to śmieszna, no pękają mi często spodnie w tańcu. Czasami to zdarza się na trzydzieści sekund przed wejściem na antenę i to jest dosyć taka, z, z tej perspektywy, no to jest to śmieszne.
Gdyby nie taniec, to co?
Rajdy samochodowe.
Stresujesz się przed występami na żywo?
Zawsze, zawsze. Stres mi towarzyszy i bardzo się z tego cieszę.
Co byś chciał powiedzieć wszystkim?
Słuchajcie, no mam nadzieję, że nie zrobiłem z siebie debila. Bardzo dziękuję za te pytania.
Dzięki, pa!
Pa!